Ten biały mężczyzna schodzi na dół, a ta kobieta nagle zatrzymuje się i pozuje jak posąg, wskazując na swojego syna, a on prosi ojca, żeby się nie ruszał. Ten mężczyzna nalewa wino do kieliszka swojej dziewczyny, ale oni nadal ta grupa przestaje grać w piłkę nożną. Nawet ten mały chłopiec przestał się ruchać z powodu białego mężczyzny. Biały mężczyzna najpierw patrzy na tego mężczyznę, a potem na jego syna. Biały mężczyzna rusza się w kierunku tej przestraszonej kobiety i zatrzymuje się na chwilę, nie widząc w niej żadnego ruchu. Biały mężczyzna podchodzi do tego mężczyzny, z długimi włosami. On również się nie rusza. A biały mężczyzna odchodzi, ale potem dzieje się coś niebezpiecznego. Mucha wylatuje znikąd i próbuje wlecieć mu do oczu tego mężczyzny. Mężczyzna mruga, aby zapobiec wpadnięciu muchy do jego oka, ale biały mężczyzna wykrywa jego ruch. Biały mężczyzna odwraca się ze złością i chwyta mężczyznę za gardło, by odebrać mu życie. To prowokuje kobietę do ucieczki w panice razem z synem i mężem. Podczas gdy wszyscy inni są niewzruszeni jak posąg, wszyscy uciekają ze sceny, świat jest pełen tych przerażających białych mężczyzn, więc nie ruszaj się, jeśli chcesz przeżyć.